No i po takich spektakularnych sukcesach studio Tiny Pindolsot wpadło na genialny pomysł stworzenia gry na podstawie filmu, bo jak film był dobry, to gra też będzie dobra. Tego przecież nie da się spierdzielić, prawda? Prawda, jak się szybko zresztą okazuje. Co my tutaj mamy? Ano Axel Foley z wytrzeszczem siedzi na masce swojego Merola. Uśmiech ma nietęgi, może siedzi na znaczku. Nie wiadomo. Idzie i idzie i idzie. Jak jakiś Robocop czy coś, jakby miał kij od szczoty w zadzie i zamiast kręgosłupa w sumie też. To tak chodzi człowiek? Nie wiem, to tak chodził Axel we filmie? Nie wydaje mi się chyba, nie? Nagrodę dostajemy piękną graficzkę Merola. Axel szedł ze znaczka, wsiadł za kierownicę, ominął skrzynkę, w której są jakieś fragile, strzelił do jakiegoś wana i odjechał. Cholera wie gdzie, chyba za tym vanem. Mam nadzieję, że znaczek chociaż wytarł. Paralityk jeden. Dlaczego tak się dzieje? Co się stało? Skąd mam wiedzieć, kiedy następuje koniec etapu? No skąd mam wiedzieć? Dlaczego ten etap się skończył? Gdzie tu jest jakikolwiek w ogóle sens? Oj, małe pindolki. Melanż, widzę, to was nieźle poniósł.